Często pytacie o duże, siedmioosobowe, rodzinne suwy, więc proszę bardzo, nieuszkodzone X C dziewięćdziesiąt w wersji R-Design T sześć, dwa tysiące szesnasty rok, czyli trzysta szesnaście koni i prawie jak nie najwyższa wersja wyposażenia w takim Volvo. Ślicznie to wygląda. Auto kupiliśmy od dealera, więc nie ma tutaj żadnych uszkodzeń. Zobaczcie, jak to wygląda. Czarna z zewnątrz, czarna w środku. Chociaż w środku tak naprawdę tutaj najwięcej się dzieje, bo mamy te słynne fotele z Volvo, mamy Alcantarę i skórę taką perforowaną, no i te zagłówki. Bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście fotele są podgrzewane i też sporo mamy technologii w środku, bo mamy ostrzeganie o zmianie pasa ruchu, martwy punkt i różne takie rzeczy, hamowanie przed przeszkodami. I to oczywiście mamy dużą panoramę. Auto jest siedmioosobowe, tak jak już mówiłem. I co jest ważne, ten egzemplarz jest od pierwszego właściciela, więc serwisowane w A S O do końca, bez żadnych niespodzianek. Takie egzemplarze możecie kupić od około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom, więc wydaje mi się, że bardzo fajna cena jak na tak wyposażone auto. Dzwońcie, piszcie do nas, będziemy takie kupować eleganckie fury.